Bartosz Kliber, Mateusz Bielak, nadzieje kaliskiego wioślarstwa podczas centralnych regat kwalifikacyjnych w Poznaniu zaprezentowali znakomitą formę w wyścigu juniorów dwójki bez sternika, zdecydowanie wygrali swój wyścig. To była, panowie, deklasacja. Aż trudno było komentować ten wyścig, bo to było tak jednostronny popis w waszym wykonaniu. Skąd taka forma już na samym początku sezonu?
Nie, no to wiadomo, że przepracowana zima. Wiadomo, bez choroby się nie obyło, może tam jakaś lekka kontuzja, ale tak to konsekwentnie pracowana zima. Obóz już jesteśmy po obozie niedawno. Więc jakoś ta forma była, no z trenerem właśnie pracowaliśmy.
Raczej się tego na pewno nie spodziewaliśmy, nie? Tak.
No, jakoś tak sami jesteśmy zaskoczeni tym, jak to wyszło. Zawsze tak się trzymaliśmy jednak tam, to może trzeci, tam w poprzednim końcówka poprzedniego sezonu tam drudzy nam się udało coś. Ale tak to raczej trzymaliśmy tam, no, w przodzie, ale z tyłu, nie? No to tak dla nas to wielkie zaskoczenie.
Mhm.
Mówiliście mi na początku, że mogliście jeszcze trzy sekundy urwać, to, to było...
Znaczy raczej narzekaliśmy na błędy techniczne, które popełniliśmy, nie?
Narzekaliśmy na błędy, no bo jednak nasza jazda nie jest jeszcze perfekcyjna. Tutaj od połowy dystansu zaczyna się też wiatr, no to się gubimy jak to my.
Tak, tak.
Od ilu lat pływacie tak razem?
Razem trzy i pół około trzy, trzy, trzy i pół, no.
Trzy i pół. No raczej się długo już pływamy.
Raczej już, raczej już długo, no tak od samego początku ten sam skład to tam,
Tak, jak wyszliśmy z młodzika, to już, no bo nawet zaczęliśmy w młodziku pływać razem czwórkę, w młodziku potem ósemkę i potem Peruara.
no. Potem ósemkę, czwórkę i, i teraz Peruara nas trener złączył.
Częściej trenujecie na jeziorze Szałe, czy bardziej w Wałczu, w innych ośrodkach?
Znaczy to zależy od sezonu też, bo zimowy sezon, no to wiadomo, cały na wale, no i tam początek może tak jeszcze przed pierwszymi właśnie, pierwszym obozem i tak dalej, wiosennym, to zaczynamy na szały pływać na naszym, naszej rzece, znaczy na jeziorze naszej, e, kurde, przepraszam, na rzece w Kaliszu, a potem pływamy się, przenosimy na szałę już po, po pierwszym tam obozie, jak już tam łódki są spakowane.
Najpierw pływamy na rzece w Kaliszu, a później
No tak, teraz się jakoś końcówka kwietnia przenieśliśmy dopiero na szałę.
no dość późno.
Dość późno, no.
Yy, Wyjeżdżacie z Poznania prosto do Wałcza na kolejne zgrupowanie, czyli ta forma będzie jeszcze wyższa, jeszcze lepsza?
No, tego sobie życzymy, no.
No tego sobie życzymy. Tak mamy nadzieję, będziemy robić co w naszej mocy na pewno.
No po prostu dalej tak konsekwentnie pracowali, pracujemy, jak pracowaliśmy i
Tak, teraz to jest bardzo duża presja na pewno na nas.
W klubie trenuje was pan Mateusz Trzmiel, a w reprezentacji Polski z kim się trzymacie?
zależy, no, cały czas jest roszada trenerów, no. Teraz ma z nami jechać nasz trener, ale jak tam dokładnie będzie nas trenować, jak to będzie wyglądało, to wszystko wyjdzie w praniu, jak zawsze.
W kraju wygraliście to, co mieliście wygrać i to w sposób bardzo zdecydowany i efektowny, a teraz kolejna międzynarodowe regaty. Co was czeka w tym roku?
No na pewno teraz skupiamy się na tym, żeby wszystko dobrze poszło i żeby udało nam się dokładnie dostać na zawody w Monachium, teraz Mistrzostwa Juniorów, a potem co będzie dalej, czy się uda Mistrzostwa Europy, czy Mistrzostwa Świata, to wyjdzie w praniu. No, będziemy starać się trzymać formę najwyższą.
No, no tak.
<laughs> Kto właściwie rządzi w waszej osadzie?
No jako Peruar jesteśmy taką większą jedynką i chyba staramy się wyrównywać to, łączyć się, jeżeli dzielić na dwie części, tak?
No tak.
Przewodniczącego i tego niżej.
Wszystko jakby się dzieli na pół, no. Jak jest, ma, jesteśmy, nie ma tak, że szlakowy jest ważniejszy, czy noskowy jest gorszy, no bo jesteśmy peruarem, jesteśmy jednością jakby, no jak jeden będzie się za bardzo rządził, no to będzie, nie popłynie po prostu. Obaj musimy być zgrani, obaj musimy być w stu procentach tak samo ważni na łodzi, obaj mamy takie same zdanie i no dlatego to płynie, nie?
Trener Mateusz Trzmiel was dobrał, czy sami się jakoś znaleźliście?
Znaczy po prostu wyszło tak, że no, e, byliśmy w klubie jakoś tak z, po młodziku i to, znaczy no tak wydawało się, że Argosy mieliśmy podobne wtedy i tak dalej. I tak jakoś ten spróbował nas złączyć. Wiadomo, tam próbował też z innymi zawodnikami jakąś technikę czy coś, ale no nam to zaskoczyło najlepiej, nie?
Ale no tak, i raczej tak trener, no nie kupidowaliśmy nic większego, nie?
No, to tak jakoś od samego początku bywamy razem i tak zostało, bo jednak coś, coś wychodzi nam co jakiś czas, nie?
Panowie, samych sukcesów życzę w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, aby udało się do tego Monachium dotrwać i yy, przede wszystkim sukcesów już na arenie międzynarodowej, bo w kraju to pokazaliście dużą klasę.
Bardzo dziękujemy.
Bartosz Kliber i Mateusz Bielak, wioślarze Kaliskiego Towarzystwa Wioślarskiego, najlepsza dwójka bez sternika w konkurencji juniorów podczas otwartych centralnych regat otwarcia sezonu wioślarskiego.